Kulinarna pasja z zamiłowaniem do muzyki. Apasjonata. Nasza restauracja to coś więcej niż wykwintne dania. Piłkarze Ruchu Radzionków awansowali do trzeciej rundy Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Bytom. Podopieczni trenera Damiana Galei na specyficznym, pofałdowanym boisku w Miechowicach pokonali tamtejszą Silesię 2-0.
Te boisko, myślę, że tutaj gospodarze jak na nim funkcjonują, na tym boisku się czują, tak, odnajdują się, jak jesteście na samym środku, bo na tym samym środku boiska jak się stoi, to dziwne odczucie, bo raz z górki, raz pod górkę, raz fala, a oprócz tego jakość tego boiska też nie była najlepsza i na pewno to był duży atut gospodarzy.
I gospodarze swój atut wykorzystywali. Po pierwszych 45 minutach mieliśmy bezbramkowy remis, ale to piłkarze z Miechowic częściej tworzyli sobie okazję do otwarcia wyniku. W ich szeregach groźni byli zwłaszcza doskonale znani z gry dla Cidrów Marek Suker i Damian Chiba. Radzionkowianie również nie potrafili wykorzystać swoich szans. W Miechowicach zagrali jednak w eksperymentalnym składzie z całą grupą zawodników na co dzień nie mających miejsca w wyjściowej jedenastce. Trener Damian Galeja dał szansę m.in. Tomaszowi Dyrowi, Mateuszowi Nowarze, Bartoszowi Borowcowi oraz debiutującym w dorosłej piłce juniorom Krzysztofowi Krupie, Szymonowi Woźnickiemu i wprowadzonemu w drugiej połowie Karolowi Matei.
Dużo młodzieży, tak, bo gdy się wypisało protokół, to prawie z lewej strony były same emki oznaczające, że młodzieżowcy mieli możliwość zagrać z przeciwnikiem mocnym fizycznie, bo tak trzeba powiedzieć. Uważam, że z dobrym zespołem, bo kilka razy tutaj gospodarze nam zagrozili. Ze wszystką czasami u tej młodzieży jeszcze gdzieś tam było widać takie grę trochę juniorską, tak, i z zespołami mocnymi fizycznymi wdawali się w niepotrzebne pojedynki 1 na 1 lub nawet wprowadzenie piłki i to była taka rzecz, która gdzieś tam z ich strony była jakby powiedzmy złą. Ale tak ogólnie występ młodzieży, szczególnie tych młodych zawodników, tak jak Woźnicki i Karol Mateja, można zaliczyć jako udany.
Wraz z upływem czasu w drugiej połowie radzionkowianie budowali swoją przewagę na boisku. Długo nie potrafili jednak przekuć jej w stuprocentowe okazje do pokonania Michała Ochałka. Wreszcie w 66. minucie Bartosz Borowiec indywidualnym popisem zmusił rywala do faulu w polu karnym, a rzut karny na bramkę zamienił Kamil Banaś. Gospodarze mogli odpowiedzieć po stałych fragmentach gry. Najpierw doskonale w bramce żółto-czarnych spisał się jednak Krupa, a po chwili odrobiny szczęścia zabrakło Miechowiczanom pod bramką przeciwnika. W samej końcówce ekstraklasowy sędzia Piotr Lasyk podyktował drugą w tym meczu jedenastkę dla gości. Faulowany był Robert Wojsyk, któremu jednak nie udało się wykorzystać ani karnego, ani okazji do dobitki. Mecz zamknął za to Patryk Cepek, który skorzystał z podania Wojsyka i ustalił wynik gry na 2-0 dla Ruchu.
Gospodarze, tak jak powiedziałem na początku, od nas byli zespołem fizyczniejszym, mocniejszym i na tym boisku, na takim specyficznym boisku to było widać, że w tych pojedynkach główkowych, takich pojedynkach w bark w bark, takich pojedynkach męskich, no byli zespołem lepszym. Chcieliśmy awansować dalej, tak, bo tak traktujemy ten Puchar Polski. No na pewno te sytuacje były, tak, w pierwszej połowie uważam, było ich więcej, bo w drugiej połowie to raczej te sytuacje wynikały tam ze stałych fragmentów gry, które gdzieś tam były ustawione, czy z rzutów wolnych dwóch. Myślę, że myśmy też mieli swoje okazje, ale chyba nie takie dobre jak przeciwnik. No ale czasami te sytuacje, któreśmy stworzyli, no i tutaj dzięki właśnie takiemu bardzo zdecydowanemu wejściu i otwarciu meczu przed rzut karny, myśmy wykorzystali, myśmy awansowali dalej i bardzo się z tego cieszymy.